W dzisiejszym świecie pełnym niepokoju i wyzwań często szukamy natychmiastowej pomocy i pociechy. Maryja, Matka Boża, jest tą, która nigdy nie pozostawia nas samych w trudnych chwilach. Jak mówi Pismo Święte w Ewangelii według świętego Jana: oto Matka Twoja, słowa, które Jezus skierował do nas wszystkich z krzyża. Maryja działa natychmiast, gdy zwracamy się do niej z otwartym sercem i prawdziwą wiarą. Jej macierzyńska miłość nie zna granic ani opóźnień. Gdy stajemy przed życiowymi trudnościami, wystarczy jeden szczery okrzyk do niej, aby poczuć jej obecność i działanie w naszym życiu. Maryja, jako matka Jezusa, posiada szczególną moc wstawiennictwa u swojego Syna. Nie jest to zwykła prośba, ale macierzyńska troska o każde z nas. Kiedy zwracamy się do niej z problemami, które wydają się nie do rozwiązania, ona natychmiast zabiera je do swojego niepokalanego serca. Jej działanie nie jest spektakularne w ludzkim rozumieniu, ale jest głębokie i trwałe. Maryja pracuje w ciszy, w ukryciu, ale zawsze z miłością i determinacją. Jej interwencje często przychodzą w sposób, którego nie spodziewamy się, ale zawsze są idealne dla naszej sytuacji. Kiedy modlimy się do Maryi, otwieramy drzwi dla cuda w naszym życiu. Nie muszą to być wielkie, spektakularne wydarzenia. Często są to małe, ale znaczące zmiany, nieoczekiwane rozwiązanie problemu, spotkanie właściwej osoby we właściwym momencie, czy też wewnętrzny pokój w sercu. Maryja wie, czego naprawdę potrzebujemy, nawet gdy my sami nie jesteśmy tego świadomi. Jej macierzyńska intuicja sięga głębiej niż nasze powierzchowne prośby i dotyka samego rdzenia naszych potrzeb. Pamiętajmy o weselu w Kanie Galilejskiej, gdzie Maryja zauważyła brak wina wcześniej niż gospodarze. Nie czekała, aż ktoś ją poprosi o pomoc. Działała natychmiast. Powiedziała do sług: zróbcie wszystko, co wam powie. Te słowa są uniwersalne i dotyczą również nas dzisiaj. Maryja widzi nasze potrzeby wcześniej, niż my sami je dostrzegamy. I już działa, aby nam pomóc. Jej działanie jest wyprzedzające, pełne mądrości i zawsze skierowane ku naszemu prawdziwemu dobru. Modlitwa do Maryi to nie tylko prośba o pomoc, ale także zaproszenie jej do naszego życia. Gdy otwieramy przed nią nasze serce, ona natychmiast w nie wchodzi i zaczyna tam porządkować, leczyć i błogosławić. Jej obecność przynosi spokój tam, gdzie panował chaos, nadzieję tam, gdzie była rozpacz i miłość tam, gdzie była obojętność. Maryja nie działa siłą, ale łagodnością. Nie narzuca się, ale cierpliwie czeka na nasze zaproszenie, a gdy je otrzyma, natychmiast odpowiada.
Często zastanawiamy się, dlaczego niektóre modlitwy są wysłuchiwane natychmiast, a inne wymagają czasu. Maryja wie, kiedy jest właściwy moment na każde błogosławieństwo. Jej timing jest doskonały, bo wynika z macierzyńskiej miłości i mądrości. Czasami natychmiastowa odpowiedź nie byłaby dla nas najlepsza. Maryja widzi całą naszą historię, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość i działa w taki sposób, aby każde jej działanie służyło naszemu duchowemu wzrostowi i prawdziwemu szczęściu.
Kiedy chodzimy z Maryją przez życie, uczymy się zauważać jej subtelne działanie. Może to być niespodziewane słowo pociechy od przyjaciela, znalezienie rozwiązania problemu w najmniej oczekiwanym momencie, czy też wewnętrzna siła, która pojawia się właśnie wtedy, gdy jej najbardziej potrzebujemy. Maryja jest mistrzem dyskretnej pomocy. Nie szuka poklasku ani uznania, po prostu pomaga, bo taka jest jej natura jako naszej duchowej matki. Jej natychmiastowe działanie przejawia się także w sposób, w jaki chroni nas przed niebezpieczeństwami, o których nawet nie wiemy. Ile razy Maryja odwróciła nas od złej drogi, nie pozwalając nam podejmować decyzji, które mogłyby nas skrzywdzić. Ile razy jej macierzyńska ręka osłoniła nas przed tym, co mogło nas zniszczyć. Działanie Maryi nie ogranicza się tylko do udzielania tego, o co prosimy. Ona także chroni nas przed tym, czego nie powinniśmy otrzymać. Gdy modlimy się do Maryi, wchodzimy w relację z kimś, kto naprawdę nas zna i kocha. Nie musimy udawać przed nią, że jesteśmy doskonali. Maryja wie o naszych słabościach, lękach i niepowodzeniach, ale mimo to, a może właśnie dlatego, kocha nas jeszcze bardziej. Jej miłość jest bezwarunkowa i natychmiastowa. Nie musimy najpierw się poprawić, aby zasłużyć na jej pomoc. Ona pomoże nam się poprawić, bo taka jest jej macierzyńska natura. Maryja działa natychmiast, ale nie zawsze w sposób, jakiego oczekujemy. Jej odpowiedzi są często bardziej mądre niż nasze prośby. Prosimy o rozwiązanie problemu w określony sposób, a ona daje nam coś lepszego. Prosimy o to, co wydaje nam się ważne, a ona błogosławi nam tym, czego naprawdę potrzebujemy. Jej działanie jest pełne niespodzianek, ale zawsze pełne miłości i troski o nasze prawdziwe dobro.
Teraz, gdy dotarliśmy do połowy naszej wspólnej modlitwy, chciałbym powitać wszystkich, którzy do nas dołączyli. Jesteście w kanale Świątynia Światła, miejscu, gdzie codziennie otrzymujecie modlitwy i błogosławieństwa. To przestrzeń, w której możecie znaleźć duchowe wsparcie i pocieszenie. Każdy z was jest tutaj mile widziany, bez względu na to, z jakimi trudnościami się mierzycie. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego Maryja jest nazywana pomocą wiernych? Czy kiedykolwiek doświadczyliście jej natychmiastowego działania w swoim życiu? Może był to moment, gdy wszystko wydawało się stracone, a nagle pojawiło się rozwiązanie. A może poczuliście wewnętrzny pokój w środku burzy? Te pytania nie są przypadkowe. Każdy z nas ma w swoim życiu historię o tym, jak Maryja działała natychmiast, gdy jej naprawdę potrzebowaliśmy. Odpowiedź na te pytania leży w samej naturze Maryi jako naszej duchowej matki. Maryja jest pomocą wiernych, ponieważ jej macierzyńska miłość nie pozwala jej pozostać obojętną na nasze cierpienia. Gdy wołamy do niej z wiarą, ona natychmiast odpowiada, bo tak postępuje każda prawdziwa matka. Jej działanie jest natychmiastowe, ponieważ jej miłość do nas nie ma granic ani opóźnień.
Wielu z nas doświadczyło już tego natychmiastowego działania Maryi. Może było to uzdrowienie, gdy lekarze nie dawali nadziei. Może było to znalezienie pracy, gdy sytuacja wydawała się beznadziejna. Może było to pojednanie w rodzinie, gdy relacje wydawały się nie do naprawienia. Każda z tych historii jest świadectwem tego, że Maryja naprawdę działa natychmiast, gdy zwracamy się do niej z prawdziwą wiarą. Pamiętajmy, że Maryja jest nie tylko matką Jezusa, ale także naszą matką. Jezus dał ją nam z krzyża, mówiąc: oto matka Twoja. Od tego momentu Maryja opiekuje się każdym z nas z taką samą miłością, z jaką opiekowała się Jezusem. Jej macierzyńska troska nie ma granic geograficznych ani czasowych. Bez względu na to, gdzie jesteście i jakie macie problemy, Maryja jest zawsze gotowa pomóc.
Kiedy modlimy się do Maryi, ważne jest, aby robić to z całkowitym zaufaniem. Maryja wie, co dla nas najlepsze, nawet jeśli my tego nie widzimy. Czasami jej natychmiastowe działanie polega na tym, że nie daje nam tego, o co prosimy, ale coś znacznie lepszego. Jej mądrość przewyższa naszą, a jej miłość jest doskonała. Dlatego możemy zawierzyć jej wszystkie nasze sprawy z całkowitym spokojem. Maryja jest także naszą przewodniczką w drodze do Jezusa. Jej słowa „zróbcie wszystko, co wam powie” są skierowane także do nas dzisiaj. Ona prowadzi nas do swojego Syna, który jest źródłem wszelkiego dobra i błogosławieństw. Przez Maryję dochodzimy do Jezusa łatwiej i pewniej, bo ona zna najlepszą drogę do Jego serca. Modlitwa do Maryi przynosi również głęboki pokój w sercu. Kiedy powierzamy jej nasze troski i zmartwienia, ona natychmiast zabiera je do swojego niepokalanego serca i przemienia w błogosławieństwa. Jej obecność uspokaja nasze lęki i daje nam siłę do dalszego działania. Z Maryją u naszego boku możemy stawić czoła każdej trudności. Jej natychmiastowe działanie przejawia się także w sposób, w jaki inspiruje nas do dobrych uczynków. Maryja nie tylko pomaga nam w naszych problemach, ale także motywuje nas do pomagania innym. Jej miłość jest zaraźliwa. Gdy jej doświadczymy, naturalnie chcemy się nią dzielić z innymi. W ten sposób Maria działa przez nas, czyniąc nas narzędziami swojej miłości i dobroci. Teraz zapraszam Was do wspólnej modlitwy w intencji pilnej. Wszyscy mamy w swoim życiu sytuacje, które wymagają natychmiastowej interwencji Maryi. Może to być choroba, problemy finansowe, trudności w rodzinie czy też duchowe cierpienia. Módlmy się razem. Maryjo, Matko Boża, Ty, która nigdy nie pozostawiasz swoich dzieci w potrzebie, spójrz na nas z miłością i działaj natychmiast w naszym życiu. Weź w swoje macierzyńskie ręce wszystkie nasze troski i przemień je w błogosławieństwa. Daj nam siłę w słabości, nadzieję w rozpaczy i pokój w chaosie. Niech Twoja natychmiastowa pomoc będzie widoczna w każdym aspekcie naszego życia. Amen.
Teraz odmówmy razem modlitwę, którą każdy z nas zna od dzieciństwa. Zdrowaś Maryjo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dziękuję Wam wszystkim za wspólną modlitwę i za to, że jesteście częścią naszej duchowej wspólnoty. Jeśli czujecie, że słowa tej modlitwy dotknęły waszego serca, jeśli poczuliście obecność Maryi w waszym życiu, to podzielcie się tym w komentarzach. Napiszcie Amen lub podzielcie się tym, co czujecie w swoim sercu. Zwizualizujcie swoje błogosławieństwa już spełnione, swoje prośby już wysłuchane. Pamiętajcie, że Maryja działa natychmiast, gdy zwracamy się do niej z wiarą. Jeśli ten materiał był dla was pomocny, zostawcie like i zapiszcie się do kanału Świątynia Światła, aby codziennie otrzymywać duchowe wsparcie i błogosławieństwa. Na ekranie pojawia się już kolejny film, który pomoże wam kontynuować modlitwę i otrzymywać dalsze błogosławieństwa. Niech Maryja was błogosławi i prowadzi każdego dnia. Do zobaczenia wkrótce.